No i mamy okazję gościć przed sobą prezesa Elite Fighters. Dzień dobry, panie Mirku.
Witam, panie Tomku, witam serdecznie.
Mirosław Barszowski. Panie Mirku, dzisiaj widzę, że wystawowe, wystawowe miejsce zajęliście tutaj i duże zainteresowanie organizacją ogólnie.
No tak, jesteśmy mile zaskoczeni, ale, ale to, co się u nas faktycznie na stanowisku dzieje, dużo gości, dużo naszych przyjaciół, zawodników z różnych branż, to powoduje, że zainteresowanie faktycznie wśród ogólnie społeczeństwa młodszego, starszego jest, jest no niebywałe.
Chciałem pogratulować pierwszej gali, udanej gali, nawet tego, że wszyscy zawodnicy chcą ponownie wystąpić w Elite Fighters. W zasadzie nie wiem, czy ktokolwiek się wyłamywał, ale wszyscy z zachwytem. Tak naprawdę to wy w tej chwili spieniężacie ten sukces, kontestujecie, czy po prostu będziecie, czy to był taki zaczyn pod kolejne wydarzenie, które będzie jeszcze mocniejsze?
Ja jestem takim człowiekiem, że zawsze krok za krokiem, jak to Chińczycy mawiają, maman lai. Eee, uważam, że to jest tylko taki dobry początek. Mamy świetne pomysły na kolejne edycje. Faktycznie zawodnicy chcą wszyscy brać udział. E, to tu jesteśmy zaskoczeni. Nie możemy wszystkich oczywiście wziąć, bo plany są różnorodne. Nie możemy też e, widza znudzić e, pewnymi zestawieniami. E, na pewno i formuła, nowinki zaskoczą jeszcze nie jednego.
Zapytam tak, bo e, tak naprawdę pan wyrósł ze sportów walki stricte, tak? Czyli e, kung fu, to wszystko, a w tej chwili organizacja jest freak fightowa. Da się to połączyć? Jest to problem? Czy jest to po prostu projekt biznesowy, e, projekt sportowy i też projekt jakby celebrycki, bo co by nie powiedzieć, gro ludzi, którzy są, to są ludzie znani w mediach, tak? Którzy występują.
E, dokładnie, no ja jako były trener kadry Polski w wushu, czyli chińskich sztuk walki, każdy pytał się, dlaczego właśnie freak fighty, a nie taki sport zawodowy, jakim się zajmowałem przez prawie dwadzieścia lat. E, powiem otwarcie tak. E, czasami z tych freak fightów nie jeden dobry zawodnik się może wyłonić, nie jeden rzucił używki, zmienił swoje życie, więc ja myślę, że Elite Fighters poniekąd jest taką misją też, żeby pokazać troszeczkę inny świat. Mamy na pewno duże, duże i, i, i ciekawe możliwości i w kraju, i za granicą. No i to myślę, że spowoduje, że ten projekt się bardzo mocno, mocno będzie rozwijał.
Tak naprawdę e, szturmem do, do powiedzmy polskiego świata freak fightów i, i w zasadzie otwarciem, bo ja nie znam takiego projektu na skalę nawet światową czy europejską, e, była Fame M M A, która otworzyła jakby ten rynek, pokazała, że on jest bardzo duży. Jak pan ocenia w ogóle, jak wy oceniacie jako organizacja też potencjał tego rynku? Czy to jest tak, że tutaj jest miejsce na trzy, cztery, pięć organizacji, e, czy po prostu sport się już tak przejadł, że ludzie chcą oglądać freak fighty i nie są zainteresowani tylko sportowymi walkami, albo w ogóle nie są zainteresowani, natomiast celebrytów chętnie obejrzą?
To znaczy tak, ja myślę, że to tak jak w genach każdego człowieka od setek tysięcy lat, Ludzie uwielbiają igrzyska. Jeżeli dają igrzyska emocje, dają możliwości, dają upust emocjom, no to to jest to. Ja myślę, że sport się nigdy nie przeje i tutaj absolutnie nie, nie szedłbym w takim kierunku. Patrząc na kolegów, właścicieli innych federacji, którym ja bardzo też kibicuję, trzymam kciuki i za stare, i za nowe federacje, które się otwierają. Ja uważam przy jakby takich moich rozmowach, relacjach międzynarodowych, że faktycznie rynek polski jest bardzo dużym rynkiem, to jest pierwsza rzecz, ale druga strona medalu, my też chcemy uderzyć jakby w rynek światowy, czyli wykorzystując potencjał również też freak fightowy światowy, więc tutaj myślę, że każdy znajdzie swoją drogę. Tu nie, nie należy porównywać e, projektów. Ja oceniam, że, że Polska e, robi furorę, jest bardzo dobro, dobrze postrzegana, postrzegana, jeżeli chodzi o opinię e, świata sportu i świata takiego show biznesu światowego, więc tylko się należy cieszyć. I uważam, że warto by było przy wielu tych organizacjach, które powstają, powstały, aby nawet dogadywać wspólny harmonogram. Jedni robią w jednym terminie galę, drudzy w drugim, tak aby sobie nie wchodzić w drogę. Przecież to jest e, tak duży, duży tort do podziału, że każdy się naje.
No, ja raczej postrzegam to, że powiedzmy te organizacje, które były albo są, albo już powiedzmy wprowadziły freak fighty jakby do swojego, do swojego portfolio, właśnie te, te wydarzenia freak fightowe dołączając, postrzegają was jako mocną konkurencję i tak naprawdę nie lekceważą i absolutnie one myślę, że nie myślą o współpracy czy układaniu wspólnych kalendarzy.
Panie Tomaszu, i powiem tak, ja nauczony współpracy na e, świecie, podchodzę do, do tego z otwartą kartą, tak? Jak kto sobie tą kartę zapisze, to już jest jego sprawa. Ja nigdy, nigdy nikomu nie byłem wrogiem i my mamy swój cel, my chcemy energię, entuzjazm pokierować w danym kierunku rozwojowym, aniżeli się kopać z koniem, bo tu absolutnie to nie jest ani w moim charakterze nie leży, ani też myślę e, projektowi nie będzie dobrze, jeżeli chodzi o rozwój.
Gala, która odbyła się w Rzeszowie, była otwarciem. Dlaczego akurat Rzeszów? Dlaczego powiedzmy nie wybraliście załóżmy Warszawy albo Gdańska, albo Gliwic, tam gdzie są te największe hale, tylko zaczęliście z bardzo, jakbym powiedział, spokojnej strony, jeśli chodzi o sprzedaż biletów, bo wiadomo, trybuny i drugi projekt w grudniu podobnie chyba chcecie usytuować.
Tak, dlaczego Rzeszów? Dlatego, że jest to faktycznie piękne miasto, bardzo dobra infrastruktura, świetny obiekt, jeżeli chodzi o G dwa Arenę. No i przede wszystkim to, że wszystko mamy gdzieś tam pod nosem, hotele i, i, i nie tylko.
Sprzedaż biletów to nie była głównym celem, bo my nie celowaliśmy jakby w sprzedaż taką fizyczną. Nas interesowały przeliczniki, pay-per-view, oglądalność, wartości medialne. Bo po pierwszej gali teraz już my wiemy, w jakim kierunku powinniśmy iść. Jesteśmy bardzo zadowoleni. E, aczkolwiek e, faktycznie hala w Rzeszowie, gdyby była na cztery pięć tysięcy osób, wszystko by się sprzedało, bo było gigantyczne zainteresowanie nawet w Rzeszowie.
Czy teraz e, zamierzacie dostawić trybuny, więcej miejsc i tak dalej?
To znaczy tak, z opinii, z próśb faktycznie społeczeństwa, tak, no spróbujemy zrobić e, troszeczkę więcej możliwości dla widzów takich fizycznych, aczkolwiek e, tutaj zamysł jest taki, aby zapanować nad całą sytuacją i przede wszystkim zrobić widowisko. Więc e, myślę, że to widowisko, scenografia, wszystko co gra tutaj w naszych wydarzeniach e, powoduje, że one są unikalne, więc myślę, że krok za krokiem, etapowo, nie robić na parę tysięcy osób, tylko zrobić coś, co zadowoli i widza, i tego, który jest na, na miejscu.
Z przecieków medialnych wynika, że mm, tak naprawdę najlepiej sprzedają się konflikty. E, jeden z konfliktodawców, bym <laughs> powiedział tak, jest u was w organizacji, a w zasadzie rodzinny team e, konfliktodawców. Mam tutaj na myśli i Mateusza Murańskiego, e, i podobno też Jacka Murańskiego, e, który gdzieś tam w kuluarach mówi, że prawdopodobnie wystąpi, być może wystąpi, nie wiemy tego jeszcze. Nie wiem, czy macie to gdzieś w planach, podpisanie umowy, czy, czy ewentualnie dopięcie jakby całego kontraktu, natomiast e, pytanie brzmi tak, jak zbudować konflikt, to jest jedna rzecz e, i z kim ewentualnie takie konflikty mogłyby się, by się udać e, tutaj, jeśli chodzi o, o, o powiedzmy o, e, załóżmy przyszłą galę czwartego grudnia, tak?
E, to znaczy tak, no konflikty budują ludzi, więc my na to <laughs> de facto nie mamy wpływu, ich charaktery, nie wiem, potencjał, wigor, to co mają gdzieś tam w głowach. Faktycznie, no Jacek Murański to jest, to jest człowiek, który gdzieś tam myślę, że zasiądzie u nas w, w alei, gdzie zresztą sto, stoczy no, pierwszą walkę. Jeżeli pierwszą walkę stoczy w swojej, w swojej karierze, historii swojej, to myślę, że to będzie niebywała gratka, to jest raz. E,
Czyli jest już na rzeczy to,
no coś jest na rzeczy, tak jak mówię, na razie nie, nie, nie mówimy dokładnie co i jak, aczkolwiek jest już na rzeczy, myślę, że Jacek Murański jest na rzeczy przeciwnik. Jaki? Jak to będzie się e, odbywało? Poinformujemy, powiem tylko tyle, no zamieszanie będzie naprawdę nieludzkie.
czyli po drugiej stronie jest jakaś persona, załóżmy, że no bo tutaj jest kilka typów, tak?
Arkadiusz Tańcula to był, ale Arek jest związany z organizacją Fame M M A, ma w najbliższym czasie walkę, więc raczej nie sądzę, żeby było to możliwe, zważywszy też na to, co dzieje się wokół, wokół Mateusza Murańskiego, kiedy organizacja gdzieś tam kolejny raz pozywała go za, za jakby to powiedzieć, za odbyte walki, tak? Czy za nawet nieodbyte walki, bo wiem, wiem to z rozmowy z panem Jackiem Murańskim, natomiast kto jeszcze? Marcin Najman też aspirował i ostatnio gdzieś były przecieki, ale Marcin Najman wolałby pewnie tą walkę u siebie mieć. Tylko czy stać go na tą walkę?
No właśnie, dlatego, no, jak to mówią, czas pokaże. Czas pokaże. Myślę, że już w niedługim e, odstępie czasu zobaczymy, co będzie się działo. Na, na pewno będzie to mocne uderzenie, e, plus jeszcze inne, inne walki. No to będzie bardzo, bardzo ciekawy wachlarz e, tej gali czwartego grudnia.
To jest przekrój wiekowy, powiedzmy takich dwadzieścia plus, a co macie na przykład dla kibiców, którzy są sytuowani niżej wiekowo, bo wiadomo, że ja byłem przy, na ostatniej gali High League, tak, i widziałem, że gro, ale tak naprawdę gro ludzi to są ci najmłodsi uczestnicy, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście lat, z rodzicami za rękę i tak dalej, i tak dalej, bo, bo wiadomo, jest późna pora, rodzice muszą przyprowadzić, odprowadzić albo siedzą razem z nimi na trybunach, więc macie ofertę dla, powiedzmy, tego typu dla tych najmłodszych?
Tak, no my staramy się celować, <laughs> tak, poza Dobranocką, staramy się celować w, w każdy ten przekrój wiekowy.
Poza dobranocką.
Jakie upodobania? Troszeczkę sportowe, troszeczkę freakowe i wielostylowe. Różnego rodzaju formuły, które też będziemy wprowadzać. Myślę, że zaskoczą widza, więc Elite Fighters faktycznie ma być takim produktem dla każdego. Każda edycja przyniesie coś nowego i inne możliwości, więc ja bardzo gratuluję tutaj też kolegom z High League, którzy gdzieś tam no, świetną robotę zrobili i myślę, że, że w takim kierunku trzeba iść. Szeroki wachlarz dla każdego to jest gwarantowany sukces.
Z ciekawości też zapytam o na przykład takie pojedynki Brodnicka, Lil Masti, tak? Czyli sportowiec kontra frikowiec. E, takie coś też gdzieś analizujecie, powiedzmy, bo to, to wzbudzało zainteresowanie i tak w mojej ocenie ta walka w dużej mierze uratowała e, to wszystko, co działo się wokół gali przed galą, tak? Już na samej gali też była do, to była dobra walka.
Tak, tak, no my, my planujemy sportowiec kontra, kontra frikowiec. Dużo sportowców się zgłasza, e, powiem otwarcie, nawet bokserów zawodowych i to takich naprawdę z górnej półki. E, mamy coś w zanadrzu dla takiego boksera, jednego czy drugiego, więc no tu, tutaj się niektórzy zdziwią.
Jeśli chodzi o ten najmłodszy jakby, m, najmłodszy elektorat, czy jest, e, czy jest tak, że będziecie mieć gwiazdy, które będziecie kreować i na zasadzie budowania rankingów, czegoś, czy po prostu nie chcecie dać się wepchnąć w tą rankingową jakby nomenklaturę, bo niektórzy mówią, a przegrał cztery pięć walk, on się do niczego nie nadaje, ale facet na przykład jest dobrym przykładem na wyjście na prostą, tak?
To znaczy na pewno chcemy tworzyć też swoich bohaterów. To nie jest tak, że bierzemy kogoś z rynku, bo gdzieś tam jest, istnieje i jest super, absolutnie. E, każda dobra, normalna organizacja powinna mieć ludzi, którzy wchodzą i robią show, ale też budować sobie zaplecze. Zaplecze jest bardzo istotne, bardzo potrzebne i tutaj też e, otwieramy się w stosunku do e, tych ludzi, osób, które do nas się zgłaszają, które są no, no-name'ami, mało znanymi. E, Mamy taką formułę, którą będziemy wprowadzać przed drugą edycją, Time to Fight. Ta formuła, myślę, że wielu zaskoczy i da możliwości naprawdę tym, którzy chcieliby zbudować siebie od podstaw.
Pojedynki jeden na jeden, czy pojedynki też te grupowe, bo można, można powiedzmy powiedzieć, że nie, bo część ludzi nie chce, ale części ludzi one się też podobały, mają jakby swoją, swoją publiczność i e, w jakim na przykład wy wydaniu chcielibyście to mieć u siebie. Trzech na jednego się nie sprawdziło, bo to szybko chyba się skończyło. Czy zamierzacie w ogóle powtarzać, czy nie?
To znaczy tak, no ja jako wieloletni też sędzia międzynarodowy w Sanda, w chińskich sztukach walki, rozpatrywałem sposoby walki. To jest bardzo istotne. Na pewno e, różny skład powoduje duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o, o walki. Dobre przygotowanie tematu, poukładanie jakby przepisów pod daną, pod daną walkę wieloosobową spowoduje, że to będzie i widowiskowe, i tak szybko się nie skończy. Czyli teraz klucz do tego jest, jak my to poukładamy. Mam tam swoje sposoby, więc powiem szczerze, że sprawdzą się te walki, na pewno wieloosobowe również.
Pan jako znawca chińskiego rynku zapytam o Yilonga, tak? Yilong, który łączył świetnie sport z, z tym show e, i był tak naprawdę i freak fighterem, i tym mnichem e, odzianym w te specyficzne, w ten specyficzny ubiór. Strasznie przyciągał publiczność. Macie kogoś takiego tutaj?
E, powiem tak, na pewno planuję robić e, formuły międzynarodowe.
A czy Yilong by nie przyjechał do Polski pobić się?
Dlaczegoż by nie? E, relacje są cały czas i z Chinami, z klasztorem Shaolin moje wypracowane przez lata, więc tutaj jakby ściągnąć zawodników nie ma problemu. Myślę, że COVID wiele rzeczy...
Ale taką postać na przykład, bo on jest rozpoznawany na świecie, tak?
Tak, tak. No, Dlatego tak typujemy zawodników, żeby nie tylko były, byli zawodnicy z Chin, ale też z krajów arabskich, afrykańskich i tak dalej. Więc myślę, że tutaj różnorodność też spowoduje. Na pewno będzie projekt, e, jeden z projektów e, kolejnych na skalę międzynarodową. Zobaczymy jak COVID, zobaczymy jak kwarantanna, zobaczymy, czy nam zwolnią te wszystkie dni, e, które są planowane w Azji, bo tutaj cały czas gdzieś tam siedzimy i kontrolujemy sytuację. Jeżeli kwarantanna będzie o wiele mniejsza e, od tego, co w tej chwili funkcjonuje, nie ukrywam, że no, ten rejon świata to jest moja miłość, więc jakby było, żebym nie ściągnął stamtąd ludzi.
Na koniec zapytam jeszcze o liczby. Jaki, powiedzmy, jaki rząd wielkości na przykład interesuje Was w sprzedaży pay-per-view? E, podobno High League sprzedał ponad trzysta tysięcy dostępów pay-per-view. E, to już informacja, która krąży, bo wstrząsnęła tym rynkiem. E, no byłby to drugi wynik, byłby to drugi wynik w historii e, polskich freak fightów i, i drugi wynik w ogóle w historii polskich sportów walki. A w ile wy mierzycie na przykład, co by was zadowoliło, tak? Bo z tego, co słyszałem, High League gdzieś stawiał sobie e, i Malik Montana gdzieś tam zaznaczał, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy to jest to, co by ich interesowało. A jak u was wygląda to?
Ja powiem tak, ja tutaj na razie nie mówiłbym absolutnie o liczbach. Liczby dla nas są drugoplanowe. Dla mnie ważne jest teraz to, by tak przygotować projekt, żeby miał perspektywę. Jeżeli ktoś celuje w, w liczby i chciałby sprzedać tyle i tyle, fantastycznie. Ja i tak zawsze byłem za tym, aby zabezpieczyć na tyle budżet przed galą, żeby nie patrzeć na te wartości dodane, które są później. Więc yy, ciężko jest mi powiedzieć, ile by mnie zadowoliło. Dla mnie,
Zabezpieczyć budżet, czyli sponsorzy?
dokładnie, dla mnie zabezpieczyć budżet to jest przede wszystkim podstawa, ale drugi, drugi element, e, dla mnie jest ważna perspektywa. Nie tu i teraz, nie ta walka, nie ta gala, ale e, że nie wiem, za rok, dwa, trzy, pięć lat powiem, o, zrealizowaliśmy trzy, cztery edycje w roku, fantastycznie. I to jest dla mnie cel. A jeżeli one będą realizowane, to na pewno sprzedaż będzie bardzo podobna bądź większa. I, no i tak gdzieś tam szacujemy, tak? Więc tu krok po kroku do przodu.
Bo jeśli sprzedaliśmy na przykład trzysta tysięcy i pięćset tysięcy, a potem już się tyle nigdy nie sprzeda, to znaczy, że co, firma się ma regres, czy raczej, bo i to i tak są liczby, które są kosmiczne, czy to raczej oznacza, że rynek e, gdzieś tam troszeczkę, może powiedzi-, powiedziałbym, wzrosła konkurencja, wzrosły też pewnie i koszty, ale z kolei e, rynek pokazuje, że jest dość bogaty.
Tak, pokazuje, że jest dość bogaty, ale trzeba cały czas szukać ciekawych rozwiązań. Tu cały czas trzeba celować w takie walki, bądź tak przygotowywać widowisko, żeby no, było atrakcyjne, tak? Więc ja jestem człowiekiem takim, który nie zamyka się tylko na rynek polski. Dla mnie ważne jest to, że jak poukładamy różne etapy rozwoju Elite Fighters, to co się teraz dzieje, to, to te liczby są do osiągnięcia nawet większe, bo na skalę ogólnopolską czy, czy światową, jeżeli Mamy takie Chiny, nie wiem, Stany Zjednoczone, Rosję i, i odpowiednio poukładamy ten biznes, nawet robiąc edycję w Polsce, no przecież wiadomo, dzisiaj internet to, to jest siła, więc nie trzeba jeździć z galą Bóg wie gdzie. No to jeżeli dobrze się poukłada content, no to sami wiemy, tu nie trzeba być matematykiem, żeby wiedzieć, że, że to się samo sprzeda bez e, naprawdę mrugnięcia okiem, pod warunkiem, że no, wykona się swoją robotę.
To wykonajcie swoją robotę. Mam nadzieję, że będzie to równie udana gala, jak była ostatnio. No i, i cóż, liczę, liczę też na to, że uda Wam się sprzedać jakąś solidną liczbę pay-per-view, bo to też gwarantuje organizacji jakby stabilność, tak? No i co? I w takim razie czekam na, na, na wydarzenie czwartego i ogłoszenie tutaj tych walk. Będą jeszcze na tych targach ogłoszone te nazwiska, czy czekacie?
Nie no, myślę, że już w tym momencie jesteśmy w stanie tutaj dobrze poukładać to i na FIWE jutrzejszego dnia na pewno się widzowie dowiedzą i goście, kto u nas zawalczy i w jakiej formule.
O której godzinie?
Tego jeszcze nie zdradzę, bo tu z organizatorami musimy przedyskutować cały program, ale myślę, że, że to będzie na pewno nastąpi jutro, więc, więc jak coś, to zapraszam, panie Tomaszu.
Dziękuję bardzo, Mirosław Barszowski dla naszego portalu i dziękuję bardzo, prezes Elite Fighters. Obserwujcie, trzymajcie kciuki, czwartego grudnia gala w Rzeszowie, możecie kupić bilety, możecie się skontaktować, oficjalne media, social media działają bardzo prężnie. No i co, życzę powodzenia, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.